London. Opowiadaj.
Trafik, trafik.
Oni są. Szybka pompa.
Ta, on jest zajebisty.
Ja już to mówiłem ostatnio, że ja jest po tym, co Mamon gadał do tego kurwa Lewusa, że on tam wie lepiej. Do jakiegoś gościa, który...
A,
Sorry, do Dawidsonka, Dawidsonka, Dawidsonka. Do gościa, który tam wbija kurwa Challengera w każdym sezonie na K i jest w ogóle gigaszefem. Że on kurwa... Że on wie lepiej czasami, bo gra w Silverze i tego, i przykłady się nie, nie tego, no to kurwa no nie ma, nie ma nadziei dla Mamona, po prostu nie ma. Tak jakby kurwa, nie wiem.
Mamonowi nie wytłumaczył, że chyba żyje w swojej bajce mydlanej.
No on po prostu żyje w swojej bańce, no tak, tak. O kurwa, złoty R P G. Ale będę strzelał. Impulsy. Jestem ciekawy, czy Mamon wyjdzie. Nie, no kurwa, nigdy nie wyjdzie z tej bańki. Co to za pytanie w ogóle zadaję? Ja pierdolę. Pojebało mnie?
Nie, to już za długo, za dużo lat minęło.
Nie, już za długo. On, on może wyjść z bańki pod jednym warunkiem. Tylko pod jednym. Że w jego życiu nagle coś się kurwa stanie. Po prostu. Tak na przykład, nie wiem, że...
Ja dalej myślę, że nie.
Bra- jak mu braciak mówił, oczywiście mu tego nie życzę.
Nie, nie, nie. Chodzi mi, chodzi mi o to, chodzi mi, chodzi mi o to, że na przykład ja wiem, że to jest niemożliwe, ale wszyscy ludzie się od niego odwrócą i nikt do niego nigdy nie napisze.
Nie.
O.
No też przyznaję, że nie. Nie.
Jakby się coś takiego nagłego stało, takiego ogromnego, to może, może, może.
Ech. No to ja powiedziałem. To ja mówiłem przykład Braciaka na telewizji, no. Nie życzę tego, no ale jakby Braciak po prostu poszedł w drugi świat.
Nie no, na pewno nie. To, nie no, kurwa, to, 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 to za mało by było. Ale to musiało być coś na pewno za mało.
Za mało? Hmm.
Dla mnie już y, za stary jest, żeby się zmienił.
Że on w ogóle...
Już tak, tak leży na psychice wszystko mu.
Znaczy ja nie mówię, że to będzie nagła zmiana, ale taki impuls. Bo on się, on jakby się zmieniał, to by się pewnie zmieniał kurwa latami, ale jakiś taki impuls początkowy.
Co? Co zrobić?
Jakbym ja tak obstawiać, czy zmienić, czy nie, to wiadomo, żebym postawił, że nie, ale wydaje mi się, że Może, może, może kiedyś jakby się coś takiego niesamowicie wielkiego odjebało. Ale to znaczy na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent nie.
No za nami ktoś jest.
Tak.
Kurwa P dziewięćdziesiąt.
Możesz sobie wziąć.
Zaraz, ja chcę P dziewięćdziesiąt. Tylko nie mam za bardzo za co, bo ja jestem dość stacked. Ja mam impulsy, mam dwa siorby, mam demola.
Pod nami. Na tej górce.
Tu by się przydał grappler, żeby podjeżdżać ich.
Kurwa ślepy chyba. Ty, bo proszę dół.
W szaku. jeden H P.
Tak. Właśnie tak krzaka. O, umarł.
Ale kurwa, wystrzeliło go.
Tu są, tu są. Tu całkiem.
Opa.
Bombokla.
Dobra, chodźcie do strefy, chodźcie do strefy. Do strefy chodźcie.
Na stacji.
To tu obok nas jest, kurwa.
Dostał. A, to auto.
A tu na dole jest, co jest?
Na dole, na dole.
No to jakieś botki były akurat. Bociki.
Ale dostał.
Koło, koło szafki. Jest szafki na dole.
W ogóle znowu w tym samym momencie, kurwa, spotykamy boty. Weźcie te, te beczki rozbijcie. Tam ci, co nie mają tego pula.
W strefie się nawalają.
A w ogóle, jakby ci mama dał Utmana tubson, nie? To też byś tak wchodził do niego, jak cię kiedyś jak ponad coś tam pisał?
Nie.
Czy już nic ani...
Góra, na dole, na dole. Kaszek mapa jakaś. To nie jest. W krzaku siedzi, jaka to jest Wida, ja pierdolę. Kurwa kampi w krzaku. Ja jebam.
Co?
O.
Dostał.
Myślałem, że coś powiedział.
W krzaku, w krzaku.
Oni w tym pierdolniku są. Oni tam strzelają z kimś.
Na prawo już jest. No.
To jest, to jest. Tu, tu. Się melduje.
Leży.
Ja pierdolę. To się ryba. Wypierdalaj, elo. Ale wyjebali. Oj, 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 oj. Kurwa, po co ja tak podjechałem? Jestem kurwa debilem. Ale widzisz, te kurwa umiejscowanie.
Kurwa, no nie rzuci.
To dwadzieścia sekund. Kurwa, nie to pierdolę.
Co?
Boże, ja uwielbiam tego shotguna, co masz tu tam. Szybka pompa.
Ta, on jest zajebisty, co nie?
No, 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 no. Kurwa, on ma taki, jeszcze taki, taki dźwięk ma pierdolnięcia.
I dźwięk ma dojebany, tak. Właśnie też to
No.
No to chyba biegam.
chciałem powiedzieć.
Jak taki kurwa potwór pierdolony jakiś.
Dobra,
Bu, bu, bu.
Dosłownie.
I tak szybko można nim strzelać.
No.
To prawda, kurwa, no też go lubię.
No wielki umysłem jeszcze on tak samo tu są, nie? No możemy po ten lód pójść tam. O, tam.
Cała ekipa tam jest. I się tuką.
Chodź, chodźcie po ten lód, dawajcie, dawajcie, dawajcie. No tam, gdzie się wyjebaliśmy.
ja tam na górze. Czekam.
Ja, ja mam splasha. Ja to
Podjeżdża. Do prawej.
W tej chatce dużo osób umarło.
No co za kurwa skurwiel będzie tymi moimi impulsami uciekał, dziadyga jebany.
Na dole, na dole.
Loma, loma. Ten kurczak.
Taki kurczak?
Czy lom. Lom, lom.
Cała ekipa. No i ładnie.
On tu jest, on, on kurwa, i tu wszyscy są.
A?
Ta, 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 w tym, tym moim. Ta, tu są kroki, słyszę.
O, tu, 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 tu jest.
Tam na dole są jeszcze tu, o kurwa, na dole są jeszcze tubson. Tu jest minus sto dziesięć King Von. Kurwa, co za
Dwóch jest, nie ma kurwa. Jest. Kurwa.
Ale dym.
Kurwa mnie na...
Kurwa, no tu wyszedł gościu z góry.
O!
Ojej.
Bomboklat.
Ja muszę się wyleczyć. Respcie się, respcie się.
Ten Sigma już żyje. Ja zaraz zobaczę. Dobra, nie wyjebie się. Kurwa.
Chodź Sigma, ten, użyję splasha.
Czekaj, bo tu goście są u mnie na tym.
No chodź potem i do mnie.
Ma ktoś jakieś leczenie? Bo ja kurwa mam dwa H P.
Ja, ja splasha.
Dwa...
Ta, ja, ma, ja mam potki, ja mam potki
Dwa.
Da, da.
małe, potki małe.
To jest automat chyba. O, i apteka.
Kurwa.
O kurwa! To, ty, ty, nie wiem, nie wiem, bo mnie wyjebał.
Zjebałem w chuj.
Kurwa, ja dwóch, dwa kile tu zrobiłem.
Nie rozumiem tego.
Przeżyjesz? Przeżyjesz? Przeżyjesz?
Ja żyję, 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 no.
O kurwa, musisz...
Kurde, jakie... Dobra, nie! Co się dzieje?
Musisz długo przeżyć, musisz długo przeżyć, dziesięć sekund.
A to kolejni!
Spierdalaj, spierdalaj, jak, jak najdalej. Na czas, na czas, na czas, na czas, na czas.
Dwie, jedna, dobra, jestem.
To jest po, po prostu przeżyj, po prostu przeżyj.
Ja uciekam, ja uciekam.
To ładnie, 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 ładnie.
Dobra.
Kurwa te.
Dobra, my też już jesteśmy. Możesz się healować, ładować, wszystko.
Ja skampuję.
Na tobie chłop nienawiść jest chyba.
O, Ze mną. Nie wiem, no kurwa.
No to no.
Jakie to są kurwy jebane, bym się jak stanął, sięgam w R P.
Na górze.
No kurwa, wszędzie są te kurwy, no nie da się po prostu.
Kurwa.
Sigma, dasz y, małą potkę jedną w niego? Chociaż...
Ta, ta, ta.
Ja mam splesze jeszcze do nas. Trzy.
Nawet nie mogę nic wziąć. Żadnej broni.
Ej, no nawalają. To musimy uciekać, uciekać musimy.
On tam za ścianą, za ścianą, za ścianą, za ścianą.
A oni stref... Oni nie mają strefy.
Ja na, ja na zrzut idę ten.
Ta, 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 ta.
Możemy siedzieć tu jednak.
Chłop już idzie.
On tu jest, on tu jest, on tu jest.
No no. Oni tu będą biegać, tutaj. Uważajcie z
Kurwa, oni tam z,
Ja
górki.
z górki, z górki, z górki. Z górki na pazurki.
Walę go, walę go, on sto dostał.
Tylko który, bo tam jest trzech.
No tu jakieś F M C S-y gramy.
Biją się. Kurwa, tam wchodzi.
O kurwa.
Podjechał. No, spadł.
Szybko robot, kurwa.
Położony.
Koniec.
Ale tu restartów nie masz. Dobiją cię?
Się schowałem.
Tu na górę wchodzi, na górę wchodzi, minus dziewięćdziesiąt.
Dobra. Ta. Leży, leży.
Leży.
Kolejny leci jakiś.
Kurwa, żyje.
Rzut.
O, na mnie, na mnie ktoś jest.
Jeszcze plecy, plecy, plecy masz tu. Kurwa.
Był na dole.
Kurwa, no nie mogę.
Ży życie, życie.
Kurwo, jedna.
Ostatni, ostatni gdzieś.
O kurwa.
Nice.
No i ile ich jest tych ludzi? To daj mi, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Yy, podnieś się, podnieś, podnieś, podnieś.
No, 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 podnosić.
Ja dalej żyję jak coś, dalej żyję.
On tam stoi, on tam stoi, on tam
Ja
On
stoi z tyłu.
też żyję.
robi, on robi tu.
Jestem za wami, za wami jestem.
Oni się, oni się biją teraz, oni się biją. Ty ktoś...
Dawaj go, dawaj go.
Ty, ty po, po, podejdź tu jest do mnie, albo ktoś.
Niech jeden mnie podniesie. Marcinek, jestem za tobą.
No, no.
Chłop jest na mnie. Kurwa, mnie zabije. Daj szybko, szybko, jeden H P mam, jeden H P mam.
Leży, leży, zabij.
Klikaj, klikaj, klikaj,
Kurwa.
Nie wierzę.
klikaj. Dobra, oni się akurat biją, nie, nie widzą cię. Ładnie, kurwa.
Ja mam trzydzieści H
Masz,
Czy tam przeżyłeś
P.
masz, masz, masz.
jakieś cudo?
No, ja pierdolę, nie wiem jak.
Ten, ten gościu się nie widział w ogóle, bo on uciekał, on był low.
Uważajcie, to jest kolejny, to jest kolejny.
Biorę apteczkę.
Oni się tam leczą, oni się tam leczą.
Ja muszę lód podnieść jakiś.
Ale spokojnie.
Leży, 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 on tam leży.
Ten ptaszor ma na H P.
Uciekł.
Chce ktoś poteczkę? Masz nienawiść, wypisę. Co tam?
On tam w środku tego bunkru leży, on poszedł do niego go podnosić tu o.
Os...
Tu, tu, w tym bunkrze, w tym bunkrze przed nami dosłownie.
Ta?
Tak, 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 tam jest gościu.
Tam jest cała ekipa na tym budynku.
Na dachu.
Leży, jeden leży w środku.
Jeden na dachu.
On, on już zabity, on zabity, on zabity, on zabity.
Rozpierdolcie tą ścianę, bo tam chłop le le leży.
On, nie, on, ja go wróciłem kusem.
Ty, Sigma.
Nie, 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 rozpierdol ścianę.
Tak, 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 tak. Tu nie ma
Dobra, nice.
Dobra, jest, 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 tam na dole.
nikogo, to, tu nie ma nikogo. Tu nie ma nikogo, mówiłem.
Dwa teamy. Jest tam, jest tam. No.
Na, na dachu i na dole.
Mo, może gdzie indziej, ale...
Bo to jest kurwa dobra gra się teraz trafiła, nie?
No.
Kurwa,
No, kurwa, jakoś żyje. Ostatnia ekipa, czy coś tam.
Ostra jechanka jest. Powiem. O kurwa.
O tu na mnie, na mnie, na mnie, na mnie!
Ja nie ostatni to trailer jak w filmie jakiś. O, fajna bańka. O, dostał, dostał snajper. Ucieka.
Ode mnie też co ileś. Nice.
O, umarł.
O ty kurwa.
Skoczy.
Niżej, niżej, na
Tu w tym budynku, w
Ostatni team
dole.
tym budynku!
W środku.
pod nami.
Tu jest kurwa! Tu jest dwie Sabriny, dwie Sabriny, dwie Sabriny!
Napierdalaj.
W budynku jeszcze.
Ostatni, ostatni, napierdalaj go, napierdalaj go.
Ładnie.
Nie, jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Nice.
Ta, w budynku jest jeszcze jeden.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ta, biegnie, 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 biegnie!
Ostatni, ostatni na mnie.
Ostatni. Zabita jest.
Ty, a tylko, a tylko ja mam takie lagi.
Nice.
No.
Brawo.
Nice, G G. A tylko ja mam takie lagi.
Mamy to.